Looking at the man, looking like a camera, she's a juvenile skin, never a secret, tastes like a raindrop. She's got to look. Teraz słuchajcie, śpiewamy, okej? Na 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 na. She's got to look, she's got to look.
Szanowni Państwo, jak ktoś mówi, to dobrze, jak mówi krótko, bo wtedy jest najlepsza słuchalność. Ale kochani, dzisiejsza 20. Małkińska Noc Nadbużańska jest zorganizowana pod honorowym patronatem wojewody pana Zdzisława Sipiery i marszałka województwa mazowieckiego pana Adama Struzika. Na ręce przedstawicieli tych instytucji składam serdeczne podziękowania. I oczywiście, proszę Państwa, taką atrakcją dzisiejszego wieczoru będzie to, że w ciągu kilkunastu najbliższych minut będą na teren Łęgów Nadbużańskich skakali skoczkowie. Także mam nadzieję, że tutaj konferencjerka to wychwyci. Po raz drugi będą próbowali lądować prosto do celu, bo mają te punkty na naszych łęgach wyznaczone.
Jak zawsze podziękować za zaproszenie. Mam tutaj ten zaszczyt już u Państwa gościć czwarty rok rzędu i śmiem twierdzić, że przybywa, naprawdę przybywa tutaj cały czas coraz więcej publiki. To cieszy. Szanowni Państwo, ja chciałbym w imieniu pana wojewody mazowieckiego złożyć najserdeczniejsze życzenia, żebyście tutaj wspaniale się bawili, bo to najważniejsze. I na koniec pogratulować no już 20. tej wspaniałej, okrągłego jubileuszu, wspaniałego wydarzenia, jakim są właśnie Małkińska Noc Nadbużańska.
Obojętne, masz moją rękę na zachętę. Popójdź ze mną dalej dźwiękiem. No wiesz, jest wszystko. Możesz być dalej bardzo blisko. Nieważne, że tańczysz do bliska. Wyjść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie, iść przed siebie.
Nie patrzę w dół, na cienkie linie, trzymam się twoich rąk i mądrych słów. Nie patrzę w dół, bo wierzę w to, że mam w sobie tę moc, byś przed siebie, już przed siebie, już przed siebie, już przed siebie.